Devil May Cry od Netflixa to jedno wielkie rozczarowanie. A wydawało się, że ma wszystko. Świetnie dobraną muzykę, dobrą choreografię walki i ładne wizualia, zarówno pod względem kreski, jak i animacji. Zapowiedzieli nawet Vergila, więc można było liczyć na klasyczną strukturę historii z walką między braćmi na samym końcu. Konflikt podszyty traumą rodzinną. Z takim nastawieniem siadłem do serialu. Obejrzałem dwa pierwsze odcinki i było dobrze. Świetne otwarcie z przedstawieniem głównego antagonisty, gościa przebranego za królika. Jak na Furasa robi niesamowite wrażenie już od pierwszej sceny. A aktor głosowy, który podkłada mu głos, jest najlepszy z całej obsady. Czuć jakość w każdym wypowiadanym przez niego słowie. Potem mamy scenę przedstawienia Dantego w walce z trzema kościano-cienistymi sowami. Brzmi dziwnie, ale ich design jest naprawdę dobry. Dante oczywiście rozwala je, po czym zostaje ogłuszony przez torebkę i ucieka mu kobieta z wózkiem. Okej, rozumiem głupotki fabularne, ja nie przyszedłem tutaj po dobrą fabułę. Chcę zadufanego w sobie łowcę demonów, świetną choreografię walki i połączenie stylu z kiczem. Jeśli to dostanę, to przymknę oko na wszelkie głupotki. Tak samo przymykam oko na małą ilość detali u postaci. Rozumiem, że będzie tu dużo dynamicznych scen i chętnie poświęcę detale na rzecz jakości animacji. No i po ekspozycji właśnie to dostałem. Walkę Dantego z silniejszym demonem. Widać, że twórcy zrobili ją w kreatywny sposób. Mamy przejście z jednej scenerii do drugiej poprzez dziurę w podłodze, gaśnica zapewnia zasłonę dymną, co sprawia, że otoczenie ma wpływ na walkę oraz wykorzystanie dymu sprawia, że nie jest to walka tylko na bazie czystej siły, ale również sprytu. I to koniec pierwszego odcinka. Drugi to tak naprawdę podbudowa, dlaczego ludzie zorganizowani przez rząd do złapania Dantego są groźni. A potem walka. W trakcie niej Dante pokazuje swój charakter poprzez całkowitą dominację na polu walki. To jest wzorcowy odcinek, jaki chciałbym widzieć w tym serialu. Na tym etapie moje wszelkie oczekiwania były spełnione. Myślałem sobie, naprawdę im się udało. Czeka mnie świetna zabawa przez pozostałe sześć odcinków. No i jak bardzo się pomyliłem. Już pod koniec drugiego odcinka widać, że seria skręca w bardzo złym kierunku. Po całej rozwałce Dante zostaje schwytany przez Mary, przywódczynię oddziału walczącego z demonami. Po zmasakrowaniu całego oddziału wyszkolonych zabójców rozwala go jedna kobieta. Nagle Dante traci swoją nadludzką szybkość, siłę i najwidoczniej połowę I Q. To już byłby całkowity koniec Dantego w tej historii, gdyby nie całkowity przypadek. <laughs> Jeden z wielu w całej historii, która sprawia, że Dante nie wychodzi na całkowitego nieudacznika.
Jednocześnie pojawia się wątek postaci, która zdradza ludzkość, żeby ratować swoją rodzinę. Ciekawy dylemat moralny, prawda? Ostatecznie sprowadza się on jednak do stracić swoją rodzinę teraz, czy stracić ją potem w wyniku zrzucenia bomby atomowej. I wszyscy to jej mówią, a ona dalej kurwa nie rozumie. O co chodzi?
No, no! What are you doing? I had to! He got to my daughters. And now he's going to destroy the whole world! You've condemned us all! What good is saving the world if I can't save my own family?
Potem jest walka, w której pierwszy raz zobaczymy obrzydliwe C G I i już nie opuści nas do końca tej serii. A, no i wysadzają Dantemu połowę głowy. Co jest? Czy twórcy to jest jakiś antyfanklub Dantego? Dalej nie ma już sensu szczegółowo omawiać wydarzeń. Głupoty fabularne pojawiają się cały czas. Okazuje się, że Mari stanowi dziewięćdziesiąt procent siły jej składu. Nie wiem w takim razie, dlaczego marnujemy czas, żeby pokazać całą resztę. Uczłowieczamy również demony. Okazuje się, że większość z nich wygląda niemal jak ludzie, nawet mówią w tym samym języku. Mają rodziny, dzieci i poszukują lepszego miejsca na osiedlenie się. Po czym od razu dostajemy masowe ludobójstwo. Dante jeszcze dwa razy będzie ratowany przez Mary i tyle samo razy kompletnie upokarzany. Po co? Oczywiście, żeby zabrać mu czas antenowy. Ta historia tak naprawdę nie jest o naszym łowcy demonów, jest o konflikcie Mary z królikiem. Cały szósty odcinek został poświęcony retrospekcjom tych dwóch postaci. Nic o Dante.
Yeah, fuck that.
You shot my leg!
Doświadczymy w tym odcinku różnych stylów animacji, które rozdzielą nam wspomnienia obu postaci. Podobało mi się to, ale nie wiem, po co jest to zrobione w serialu o nazwie Devil May Cry. A samo zakończenie to prawdziwa katastrofa. Ostatnia walka to bezmyślna siekanina bez krzty polotu. Główny zły przegrywa i zmienia się w wielkiego potwora, którego trzeba rozwalić. Wtedy przestaje być ciekawą postacią o swoich przekonaniach i rozterkach, a sprowadza się go do wielkiego monstra, którego trzeba zaszlachtować. Boże, jakie to jest tanie! Jak w krótki moment zaprzepaścić jeden z lepszych elementów dla sztampowej finałowej walki. Posypcie to jeszcze szczyptą moralizatorstwa i siermiężne nawiązanie do Wietnamu. W sumie to już nawet nie jest nawiązanie, tylko piekielna adaptacja. I chciałbym, żeby to, co zaraz powiem, mocno wybrzmiało. Nie mam nic do modyfikacji fabuły z gier, bo uważam nawet, że ten materiał jest bardzo elastyczny. Klasyczna historia opiera się na konkretnych, mocno zarysowanych motywach i wydarzeniach kluczowych. Dante to beztroski buntownik, a Vergil jest chłodnym i wykalkulowanym samotnikiem.
Śmierć matki wyznacza przeznaczenie braci, czyli zmierzenie się ze sobą w ostatecznej walce. Symbolika broni obu bohaterów jest nawet ciekawa, bo katana Vergila Yamato to moc dzielenia i izolacji, a miecz Dantego, Rebellion, symbolizuje łączenie i akceptację swojej podwójnej natury. Cała klasyczna historia oparta jest na patologicznych relacjach rodzinnych. W reboocie, który swoją drogą mi się podobał, Ewa była aniołem, przez co Dante i Vergil zostali Nefelimami, czyli połączeniem demona i anioła. Dante był bardziej dziki i wolny, Vergil natomiast bardziej kontrolujący, co ponownie doprowadziło do konfliktu między nimi. I twórcy chyba myśleli tak samo jak ja, dlatego spróbowali dodać motyw Alicji z Krainy Czarów. Ale zrobili to na tyle nieporadnie, że ten potencjalnie ciekawy element został całkowicie zaprzepaszczony. Podsumowując, bardzo nie polecam Ci Devil May Cry od Netflixa. Ten twór jest paskudną pułapką zastawioną na fanów gier wideo. Dobry początek jest stworzony głównie, żeby było co wrzucić do materiałów marketingowych. Cała reszta to żart, w dodatku taki, który robi się coraz bardziej nieśmieszny. O wiele bardziej polecam zobaczyć sobie gameplaye z D M C pięć, a najlepiej to już w niego zagrać. Ta gra jest o wiele bardziej kinowa i widowiskowa, a w dodatku tańsza od abonamentu Netflixa, bo można ją dostać w okolicach trzydziestu złotych.
Don't you dare say it! Jackpot!
Dajcie znać, czy też czujecie się oszukani przez Netflixa, a może to ja jestem odklejony. Trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!